Was w grze Hej skla- szklaneczki. Witam was w grze Pop It Trading. Jak nie wiecie, o co chodzi, było... No, mamy Pop It Trading. Proszę. Co? Co to ma być? O, ty kurnaki, dziubaki. Mamy dużo pieniędzy. Jeszcze. Proszę. Pro. Dzięki. A chcecie, abym wszedł na Minecraft? Chce, chcecie. Tak? Chcecie. Oczywiście. Kurczę. Gdzie tu jest? Halo, halo, widzowie. Smyr. Proszę. O, o tak bym miał kamerkę. Tak, dobra. Włączaj się. O, tu mamy, o tu. I witam was. Jesteśmy w grze Minecraft. A oczywiście nie pokażę wam Wojanowic, bo każdy wejdzie na Wojanowice. Ale ja wam słonię. To wam pauzuję. Proszę. Witam was!